Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Błogosławieni, którzy zostali wezwani. Takie słowa będziemy słyszeć, zanim przystąpimy do, do stołu Pańskiego. Błogosławieni, którzy zostali wezwani, zostali zaproszeni na ucztę. Widzimy, że to, to słowo się dzisiaj spełnia, ta Ewangelia, która przychodzi, że Jezus przywołał do siebie, ale przywołał do siebie tłum ze swoimi uczniami. I my dzisiaj tutaj jesteśmy i dzisiaj, kiedy to słowo przychodzi do nas, to rozsądza, to pokazuje, kto z nas jest tym tłumem, a kto z nas jest ucz- uczniem. Nie? Tłum to także faryzeusze, uczeni w piśmie, którzy przychodzą do Jezusa, żeby Go wystawić na próbę. Przychodzą, żeby Go złapać na jakimś słowie. Przychodzą może z ciekawości, przychodzą, bo mają wiele spraw, które chcieliby, żeby Jezus im załatwił, żeby nie strzykało w kości, żeby mieli więcej pieniędzy, żeby im było w życiu wygodnie. Tak, tak przychodzi tłum. Uczeń przychodzi po to, żeby słuchać. Mów, Panie, sługa Twój słucha, żeby słuchać tego, co mówi Chrystus. Uczeń ma świadomość, że jest uczniem i przychodzi do kogoś, kto ma słowo życia wiecznego. Mimo słabości, mimo tego, że wiele razy nie rozumie tego słowa, że słowo go przekracza, że, że słowo jest zupełnie niezrozumiałe, tak jak pamiętacie, Chrystus mówi o, o swoim ciele wydanym, o tym ciele, które staje się chlebem, prawdziwym chlebem z nieba. I, ucz-, i, i ludzie, którzy są, także uczniowie, mówią, któż tu może słuchać, tego słuchać? Co za brednie. Da nam, może nam dać swoje ciało do jedzenia? I odchodzą. I Chrystus wtedy patrzy się na swoich uczniów, na apostołów i mówi, wy też chcecie odejść? I wtedy Piotr mówi, ale do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. To jest uczeń. I dzisiaj się trochę tak rozsądza, bo dzisiaj słuchamy słowa, które są trudne. Słowa, które są trudne. Chrystus, który mówi, jeżeli ktoś chce iść za mną, No właśnie, jeżeli chce iść za mną, chcemy iść za Chrystusem, to Chrystus mówi, jeżeli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech zrezygnuje ze swojego życia, z tego życia, jakie sobie wymarzył, ze swoich planów, ze swoich oczekiwań, swoich wyobrażeń, jakie życie powinno być. Niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój, ten krzyż, który, który przychodzi, może jest to starość, zaczyna pomału zanikać pamięć, już człowiek nie pamięta wszystkiego, albo nie słyszy już wszystkiego, jest coraz gorzej, albo że, że ma problemy ze wzrokiem, albo że w domu jest sytuacja trudna, bo, bo mąż zaczyna chorować, może on zaczyna mieć początki Alzheimera, albo rodzice, albo że przychodzą jakieś trudne sprawy, że nie wiem, że ojciec oskarża ciebie o jakieś różne niesamowite historie, podaje ciebie na policję. Pamiętacie, Chrystus mówił kiedyś takie słowo, że rodzice wydadzą dzieci na śmierć, dzieci wydadzą rodziców, brat będzie nastawał na życie drugiego brata. To jest krzyż. Krzyż, który przychodzi. Co możemy zrobić? Uciekać przed nim. Normalnie tak byśmy zrobili. I wydawałoby nam się, że tak powinno być. Że to nie powinno nas spotkać. Prześladowanie, cierpienie, choroba. A Chrystus mówi, jeżeli chcesz pójść za mną, weź ten krzyż. I mówi potem taką, taką rzecz, która jest trudna, bo kto, kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swoje życie, to znaczy kto umrze, ten będzie żył. I wobec tego słowa możemy sobie myśleć, no to już jest przesada, jak, ja, jak umrę, to jak będę żył? Jak, jak umrę? Jak dam się poprowadzić na rzeź przez niesłuszne oskarżenie? Jak dam się poprowadzić na rzeź przez lekarzy, którzy nie chcą mnie już leczyć, bo mówią, że z tym peselem to już, to już trzeba teraz myśleć o śmierci. To jest to słowo, które dzisiaj przychodzi. Jak, jak je słuchamy? Jak uczeń, który, który mówi, nie, nie rozumie tego słowa, Panie. Nie rozumie. To słowo mnie przekracza dzisiaj. Wszystko we mnie protestuje przeciwko temu, żeby to miało jakiś sens.
I potem powiemy: Panie, ale nigdzie nie chcę odejść, bo wiem, że Ty masz słowa życia wiecznego. Jeżeli ja tego słowa nie rozumiem, to Ty mnie rozumiesz i poprowadzisz mnie. Poprowadzisz mnie. Daj mi dzisiaj tylko taką zdolność, żebym potrafił pójść za Tobą. I dzisiaj Chrystus daje na końcu tej Ewangelii taką piękną obietnicę, którą dzisiaj ja słyszę. Mówi tak: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tutaj stoją, a teraz siedzą, ja stoję, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy. Nie ujrzą śmierci. To znaczy, to jest taka obietnica, że jeżeli pozwolimy dzisiaj temu Słowu się poprowadzić, jeżeli dzisiaj poprosimy Chrystusa, który będzie do nas przychodził, który wyda się w nasze ręce, żeby się stać z nami jednym ciałem, jedną duszą, to On, kiedy wkroczymy, damy się poprowadzić w tą śmierć, która dzisiaj, nie wiem, straszy nas, w te, w te doświadczenie, które stoi przed nami. Nie wiem, jakie doświadczenie stoi. Może przyszliśmy już tutaj zatrwożeni, może, może już od jakichś dni ta śmierć depcze nam po piętach. Dzieci, które się buntują. Nie wiem. Ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy. Jeżeli dzisiaj damy się poprowadzić, nie będziemy walczyć, nie będziemy się buntować, nie będziemy aroganccy, nie będziemy się wynosić, mówiąc, jak ty tak możesz do mnie mówić, jak możesz mnie tak traktować. Muszę bronić swojego życia, ale jeżeli dzisiaj damy się poprowadzić i pójdziemy jak Jezus, dobrowolnie, tak jak Chrystus dobrowolnie wydał się na mękę, idąc za Nim, naśladując Go w tym, to nie ujrzymy śmierci. To jest ta tajemnica, że ten, kto traci swoje życie, ten je zachowa, ten będzie miał życie. Zobaczy Chrystusa przychodzącego z mocą i wyrywającego ze śmierci, bo śmierć nie jest ostatnim słowem Pana Boga. Chrystus zwyciężył śmierć. Takie, takie słowo, które dzisiaj do mnie, do mnie przychodzi i ym, rodzi modlitwę.
Dzisiaj może, jak Chrystus będzie na moich, na moich dłoniach, to będę mówię: Panie, wejdź w tą moją niechęć umierania i poprowadź mnie. Ty jesteś początkiem chcenia i działania. Daj mi dzisiaj to pragnienie, które mi dałeś, ale poprowadź je, żeby ono się stało prawdą.